Apel papieża Leona XIV o post i modlitwę w intencji pokoju. Oto jego słowa. W najbliższy piątek, 22 sierpnia, będziemy obchodzili wspomnienie Najświętszej Maryi Panny Królowej. Maryja jest matką wierzących tutaj na ziemi i jest również czczona jako Królowa Pokoju. W czasie, gdy nasza ziemia nadal jest dotknięta wojnami w Ziemi Świętej, na Ukrainie i wielu innych regionach świata, zapraszam wszystkich wiernych do przeżycia dnia 22 sierpnia w poście i modlitwie, błagając Pana, aby obdarzył nas pokojem i sprawiedliwością oraz otarł łzy tych, którzy cierpią z powodu trwających konfliktów zbrojnych. Niech Maryja, Królowa Pokoju, wstawia się za nami, aby narody znalazły drogę do pokoju.